Zrobisz jakiś trik? Taktyka na Wardena z TikToka. O, siema. Spać? Ta, zaraz idziemy spać normalnie. Jo, Julka przy... A, no, no. Jak ty bubis pokazujesz do kamery, weź się ogarnij. Zobacz, jak ty pokazujesz bubis.
Co?
No, co? Przecież oni sobie zwalą kołniczka do tego. Ty, ty chyba zwariowałaś. No i co, dobrze jest.
Powinno stanąć, a nie.
Stanie to co innego po streamku. Dobrze jest. Moim zdaniem to można dać na tego.
No nie. Ja <laughs> uważam, że... Pokaż.
Co? No co tak pan słucha śmiechem? Kumuluję ser dla widzów na giveaway.
A ty się dzisiaj kąpałeś? No.
No ale mówię ci, że kumuluję ser dla widzów na giveawaya.
Zdrówko, zdrówko.
Czy ja pięć lat dożyję?
Pewnie.
My mamy
Dożyje pan, dożyje pan, proszę tak nawet nie mówić.
audycję na żywo mamy, proszę pana, także
Au!
Bo my tu na żywo streamujemy.
tak.
Jakby pan chciał kogoś pozdrowić, to proszę bardzo.
Pozdrawia pan kogoś?
Wnuczkę, coś takiego. Bo to dla młodszych osób przede wszystkim.
Wszystkich dobrych ludzi.
Dobrych ludzi, pewnie.
Wszystkich dobrych ludzi.
Wszystkich dobrych ludzi.
Pewnie.
To się ceni.
Dawajcie pokrzam dla pana na czacie.
No i super.
Pięknie. Jeszcze jednego?
Na trzecią?
Na trzecią, na trzecią dla pana. Tak.
To od pana zależy. Bo my tu się częstujemy, my jesteśmy jak Jezusy.
No to wódę to Kartman przyniósł i gdzieś po las.
No.
Zaraz nową kupimy. Proszę bardzo. Mega szacuneczek, ja bym tak nie dał rady. Zdrówko.
Zdrówko! Au!
Mówię, kurwa, słyszę, jak ktoś zaraz otworzy drzwi i widzę cień. Cień taki przypominał Gengara. I mówię, ja pierdolę, o co chodzi? I tak w chuj przestraszony, cały czas kontroluję ten cień, leżę i nagle, wiesz, czuję, że drzwi się otwierają i nagle ktoś mi skacze na klatę i mnie zaczyna kosą, kurwa, napierdalać mi strzałę, ja tak leżę, nie mogę się ruszać, bo mam właśnie ten paraliż. I dopiero po piętnastu sekundach się zacząłem ruszać. I mówię, kurwa, kurwa, co się dzieje? I dopiero po piętnastu sekundach
Słyszeliście, jak się zjebałem?
Na flocie, na wszystkim wylocie. I papież nie małe dzieci. Wspaniałą. Nie. Pana, jebać mnie dla siana.
Za nią odpowiadałeś przez ten czas, tak?
Nie, nie będziesz tak do mnie mówić.
Będziesz miał problemy.
Ty będziesz miał problemy.
Ty będziesz miał.
Ty będziesz miał problemy.
Zobaczysz, jak szef przyjedzie na komis, cię wyjebiemy.
Ty be- Ty będziesz miał problemy. Ty już masz problem, kurwa.
Ej!
Ty już masz problem.
O ty kurwo!
Jebana dziwko.
Ja pierdolę.
No i co, frajerze?
Masz przejebane.
Mówiłem ci, że masz przejebane, kurwa.
A.
Mega dobrze, idę się zjebać. Żeby nie było. O kurwa, chyba się zesrałem. Kurwa, jak to wyjebać? O, a nie, to jest jakiś inny.
To po prostu kliknij i odklikaj.
Chłopy, kurwa, jakiś tele...
Otwórz buzię, otwórz buzię, zobaczymy czy...
telewizor mam na bani. Wypierdol to.
O, yy, słuchaj, tego, yy, jaki masz telefon?
Nie wiem, koleżanki, bo mój się rozładował.
Ale to nie jest iPhone.
Yy, nie, to jest jakiś...
A ruchacie, ruchacie trochę?
Nie, no zamknij mordę.
Nie.
No co?
No on ma kurwa z trzynaście lat.
Nie, no ile masz lat?
No trzynaście.
No mówiłem, że ma trzynaście.
Nie. Mówisz, że masz osiemnaście.
osiemnaście, osiemnaście.
No, żartował, żartował.
No, ja pierd... idziemy stąd, chodź, idziemy stąd. Jezu, jaki on jest pojebany.
Pa tu, kurwa, ile, ile jadą łodzią.
Ej, powiedz, co byś im zrobił, jakbyś miał miejsce sam na sam z nimi.
Pozdro, pozdro!
Byś im zrobił pozdro.
Pozdro! Pozdro! Je, je, je!
Ale scena dobra.
Kurwa na nich naszczał, jakbym miał zasięg, kurwa. Serio, nawet mi nie odmachali. Kurwa! Kurwi mnie!
Dobra, ale
No to będzie druga randka.
A co możemy robić na drugiej randce?
No jak już była kuchnia tutaj japońska, no to druga randka będzie kuchnią. No dawaj jaką.
Słyszałem, że jest taka kuchnia jebanie przez Y.
O kurwa, nie!
Ja nic nie zrobiłem, ja nic nie zrobiłem, ała, ała, nic, kurwa. Przecież ja tu tylko sepeta chciałem za...
Czy nie? Dziękuję ci, Brzozowski. Byłaś kiedyś na takiej parapetówie, że kurwa kradzieże były, podpalenia chaty. W ogóle wiesz, losowy gościu wychodzi z toalety po dwójce i nagle mówi: siema laseczka, popatrz mi prosto w oczy. Uuu! Markuje cios, kurwa, ale jednak nie zamarkował, tylko pierdolnął jej w klacę. Typiara pada jak dętka na ziemię.
No wystarczy, że byłam...
I chłop mówi, chyba trzeba jej usta, usta robić. I nagle ściada, kurwa, gołym rowem jej na pysku i sra na nią. Ja kiedyś byłem na takiej parapetówie, w ogóle zgłosiłem to do odpowiednich organów, organów śledczych.
Ja byłam na randce z tobą, to jest to samo.
Śledczych. Nie, ja jestem mega normalny. Ja tu niedaleko mnie jest opuszczony burdel i wywołujemy duchy zmarłych dziwek. Chcesz przy tym być?
A ty nie byłeś tam ostatnio?
Byłem, ale nie wywoływaliśmy duchów zmarłych dziwek i mówimy na przykład kurwa, ty z Kazimiero wyjebana w anal i w ogóle ci skręcili podczas anala. Wywołujemy twojego ducha. Pojaw się tutaj, daj nam jakiś znak. I ona się wtedy pojawia.
I mówi ci sześćdziesiąt na godzinę, sześćdziesiąt na godzinę.
Chcesz, chcesz przy tym być, czy nie? I właśnie będzie duchy, kurwa, zmarłych dziwek będziemy wywołali z Mazwelem. Mazwela znasz, Mazwela.
Tak, bardzo lubię.
No, no i będziemy, kurwa, to będzie, ej, to będzie w chuj mocne, to będzie w chuj mocne, tylko musimy, musimy dobrze to ustalić.
No dobra, ale...
Ja się tego, ej, ja się boję tego,
Ale po co ty chcesz tam iść?
bo chcemy wywołać duchy zmarłych dziwek.
A po co ci?
No tak o, żeby zobaczyć, czy się wywołają. Na przykład dziwka z gołymi cycami nagle się pokazuje jako duch i mówi:
Ale ty już widziałeś takie.
co ty w ogóle gadasz?
Ludzie się na nie patrzą, jakby był jakimś kurwa kretynem.
Naprawdę?
No? Jakby się...
Dlaczego?
Dlaczego tak robią?
Dziwni.
Wszyscy kurwa, czarnoksiężnicy, kurwa, yy, białą księżnicę. Myślałem, że się patrzę, jakby był kurwa jakiś pierdolnięty. Nieważne, nieważne, nieważne to jest. Weźcie, strzelajcie do nich! Na dachu są, zróbcie tylko szum. Strzelajcie w ten dach, kurwa!
No nie widzę, ale idę. I do mnie strzelają. No dobra, no strzelam, no.
Strzelaj, no i patera to! Nie no ty kurwa kretynie pierdolony!
Reaguj mocniej.
Ja pierdolę, jak to trzeba być kurwą! Przecież mnie pojebie, co ty zrobiłeś! Ja pierdolę, by dostali w trójkę po dwieście pięćdziesiąt. Nie jestem wiewiór. Nie.
Wiewiór przez U otwarte, źle powiedziałeś, nie? Bo powiedziałeś przez zamknięte, to jest wiewiór.
Zony.
A, zony.
Zony. Dawaj.
Ale wymuszone zdjęcie z fanem, idę stąd, nie? Chodź, chodź. Nie, no nie wytrzymam tego. No to już kurwa było e, apogeum. <laughs> No ja mogę dużo znieść, ale to... O nie. <laughs> Ja pierdolę.
Co?
No co?
A widzę.
Gówno.
Oczywiście jesteśmy wspieraczami tego movementu.
No, co tam, Will?
Ty, co tam z tobą, kurwa?
Ej, jadę już do miasta.
No. My, my kurwa, na odsiadce, kurwa, hamster sto czterdzieści, ja sto dwadzieścia.
Co?
Niezłe jaja, ty.
Przyjadę do was, jak...
Za... <laughs> Zajebiste negocjacje swoją drogą, kurwa.
Przyjadę do was jak ten, jak wy żyjecie. Przyjadę do was, jak wyjdziecie.
Dobra, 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 dobra.
Dobra, no, trzymaj się.
Widzimy się, kurwa, za godzinkę.
Wi- Widzimy się za godzinkę.
No.
Mogłem tam zjechać?
No miałeś!
No to patrz na to, no Jezu, ja się muszę dopatrywać, no ja prowadzę samochód.
Dobra, ale jeszcze trochę i znowu będziesz szybko.
No jak jeszcze trochę, to jest dwadzieścia kilosów teraz.
Nie!
Jezus, wariuję. Znowu będę biegł, kurwa, pięć minut i się wypierdolę, nie mam jedzenia, no nie chce mi się grać. Chce mi się grać, kurwa, chce mi się grać znowu. Motywacja dwieście procent.
Kurde, śmieciu jebany. Czy trener mógłby wyruchać sześćdziesięciolatkę, żeby utrzymać tradycję jebać sześćdziesiątych?
O! Mordo!
Ale dobre.
Jebać, jebać sześćdziesiątki, kurwy.
Tak, zrobiłby to, tak, tak.
Kurwa starym dziadem, co już... Ty kurwa, za głośna muzyka, co ty w ogóle używasz przekleństw, ty kurwa, co to jest za życie? Ty już weź lepiej zakop się kurwa, wy, wypierdol się na plecy w G T A pięć. Co to jest za życie? Ale ty chłop tylko narzeka. To po chuj ty żyjesz kurwa, nie można sobie głośniej muzyczki słuchać, a jak na górze była kiedyś impreza do drugiej trzydzieści, to nic, ja się bawiłem razem z nimi, oglądałem sobie seriali, kurwa, ale fajna nuta leci. Następnym razem was kurde zgłaszam do SWOTA, przyjeżdża D E A, agencja nar- antynarkotykowa, łapią was kurwa wszystkich w kajdany, maczugują was kurwy, yy, z-, zbijają was w kajdany, dostajecie maczugą po plecach, macie połamane kręgi, kurwa przyjeżdża jeszcze i jeździcie wszyscy na oją, w jednej walizie. Pojebane to jest.
Przechyliłbym coś wody. Dzisiaj mam mega moc. Ja myślę, że dzisiaj mógłbym z cztery litry wypić. Ostatnie wbiegnięcie. Uhuhu. Tylko se fryteczkę pos... Ej, fryteczka ma chyba z, z, chyba z cztery centymetry ma. I w ogóle wygląda mój fiut jak rzodkiew. Jak mała rzodkiew, kurwa. <laughs>
Taniec kurwa już o szóstej rano. To jest taniec na zakończenie.
Stary idzie już spać.
To jest taniec pojeba.
Już nic w ogóle nie podnoś, już masz zajebisty ek- O!
Nie!
Za tobą, plecy! Plecy! Plecy, to jest dzik jakiś! No.
No Maciek, co plecy? I tylko...
Wsiadaj na motor i spierdalaj! Teraz, ba wal go, no wal go, no spokojnie, no naceluj na niego!
Nie wiem, do kogo strzelać! Strzelam!
Ja pierdolę ledwo!
Eee, wygrałam!
Ty się tym, ty się tym cieszysz? Przecież to było żałosne.
Wygrałam.
Za, już dopierdol temu dzikowi. Jezus Maria. Od razu puściłem serię, jakaś palpitacja, kurwa, serca, mam chyba zawał. Mam chyba zawał, trzymajcie mnie. Na następny live się przygotujemy. Typo live, jako donaty. Subów nie będzie widać. Ja wezmę kabel od iPhone'a i robimy chyba dwadzieścia cztery hale. Śpimy w namiocie na wyspie. Ruchamy kurwa brudne kurwy z AIDSem. Robimy grilla kurwa na wyspie.
Z ejcem, uuu.
Z AIDSem. Ja chcę mieć AIDS kurwa. Ale się na nas patrzą dziwnie. Ej, ty się na mnie patrzysz kurwa, nie zaglądaj mi w kieszeń.
Ja chcę mieć ej, co się na nie patrzyć, ja chcę mieć...
Ja chcę mieć...
A jak to powiesz po francusku?
No. O, ja się za, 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 zaschłam. Zeschłam się.
Zawsze ze skłał. Chciałem, że... Ja chciałem pokazać dupę, ale sobie potem pomyślałem, że przecież kurwa mnie zablokuje na tej platformie, nie mogę robić takiego.
To była najlepsza, na jakiej byłam.
A tak szczerze, nie podoba ci się ta randka?
Jest, jest cudowna.
Jest dwunasta, ziomuś.
Co kurwa jeździsz tu na czerwonym? Dobra, patrzcie to. Olej na zjebów nakładam i na trzy strzały go robię. Czekajcie, bo coś się nie wczytało chyba.
I tak mi się nudzi, Agata.
No i super, przyjacielu.
Agata pracuje, więc wyjebane.
A ty dzisiaj wolne, czy...
Nieprawda, pisze u mnie na czacie, ślicznie wyglądasz, kochanie. I mnie, ozna- i mnie oznacza.
Co? Agata, dlaczego piszesz o Zoniu, o Zoniuka na czacie? No właśnie widzieliśmy, że napisałaś ślicznie wyglądasz kochanie i go oznaczyłaś.
Zobacz, co Nitro mówił o wyjściu z Zonego, złoto. No widziałem.
No, dobra, pierdolę. Szukaj se chaty, kurwa, koniec jest. Nie, to już jest przesada.
Dobrze, króciutko.
La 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 la. Yeah. Wypierdalam już. La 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 la. Nie wiem, komu dać hosta. Ooh, yeah, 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 yeah. Dobra, dam Holakowi, bo gra w moją ulubioną grę.